Cześć, siema, kapitan w kolejnym odcinku Fantasy Champions League. No i dzisiaj zrobimy sobie krótkie podsumowanko matchdayu 7 i przygotowanie na ostatni matchday 8, jeżeli chodzi o rundę ligową. Na wstępie powiem, jak dla mnie, no słabą, bardzo słabą informację. Drażniło mnie to dość długo, dość teraz mnie drażni. Mianowicie zdobyłem 50 punktów w tej kolejce, ale to tylko i wyłącznie przez swój głupi błąd, bo no nie będę oszukiwał, no zapomniałem zmienić między dniami składu. Najśmieszniejsze jest to, że jeszcze czekałem na skład Lipska. Lipska i Sportingu chyba, zaraz się upewnię, ale wydaje mi się, że grał Sporting Lipsk, pierwsze spotkanie i tam czekałem. Tak jest, widzę właśnie, był Sporting Lipsk, czekałem na ich skład, jeszcze zobaczyłem ten skład. Wszystko fajnie, zrobiłem sobie wszystkie inne rzeczy, a potem sobie przypomniałem, że nagle zapomniałem zmienić fantasy. Mega mi to irytowało tak naprawdę i straciłem na tym sporo punktów, nie będę oszukiwał. Bo zmieniłbym wszystkich, bo miałem dwóch zawodników, przepraszam, chciałem powiedzieć 2-0. Dwóch zawodników z zero ilością punktów i do tego Wilca z jednym punktem, więc nawet jeżeli widziałem, że Gyökeres siedzi na ławce, to tak bym go wpuścił, bo jak masz dwóch zawodników za 0, to jest większa szansa, że Gyökeres wejdzie z ławki, to choćby jeden punkt. Więc wpuściłem wszystkich z ławki oprócz bramkarza. Dlatego zmieniłem kapitana z Luisa Diaza na Mbappé. Jestem tego pewny. Tak sobie planowałem po pierwszym dniu. No i tak naprawdę uzyskałbym, znaczy inaczej, zyskałbym dość większą ilość punktów. Po pierwsze, zyskałbym więcej o nie 10 punktów, jak tu dali zawodnicy, bo wymieniłbym Chana i Wirtza, czyli o 9. A do tego zamiast kapitana Luisa Diaza dałbym Mbappé. Mbappé zrobił punktów 12. Luis Diaz tutaj ma 4, czyli 8 punktów za samego kapitana. No i plus 9 punktów za ławkę, czyli 17 punktów więcej. Miałbym 67. Oczywiście to nie jest dobry wynik, ale bym był o wiele bardziej szczęśliwy z tego wyniku. To był wynik koło mojej średniej tej 60. To nie byłoby tragedia. W tym momencie niestety tragedia jest. Dlatego nie będę ukrywał, chcę szybko zapomnieć w tej kolejce. Wiem, że takie rzeczy się zdarzają, że to ludzkie zapomnieć i tak dalej, ale wiem, że o tym zapomnę później, tylko że no na tę chwilę trochę boli, nie powiem, że nie. Przez to no spadłem w Polsce prawie 2000, na świecie prawie No prawie 100 tysięcy, no te miejsca mogą być o wiele lepsze. No 17 punktów to robi mega, mega różnicę pewnie. No ale trudno. Przejdźmy sobie do bardzo szybkiego podsumowanka. Mike Maignan 7 punktów. Tutaj super. Nie ma co do narzekania. U siebie zachowane czyste konto. Obrońca Atalanty nie zagrał. Emre Can zagrał tylko 26 minut, więc samo to zagranie u niego jest lipa. Chyba że to jest obrońca. Jeszcze zdobył 0 punktów. Guerreiro nie grał, ale wszedł na 46 minut. Jak widzimy, minus 1 punkt to jest w ogóle tragedia. I tak bym go wpuścił, ale sam występ Bayernu to tragedia. Jego wynik również jest tragedią. Grimaldo 3 punkty. Ok, akurat z Atletico. Chyba jak mówiłem nieraz w poprzednim odcinku, że nie spodziewałem się tutaj dużych punktów. Po prostu Grimaldo mi przyzwyczaił do tego, ale sam nie oczekuję, jak się okazało. No, było tak, jak miało być. Hernandez, który powinien grać 5 punktów, byłbym zadowolony. No to jest 5 punktów w obronie. Całkowicie jestem z takich punktów. Wiadomo, oczekuje się 6, ale 5 nie narzekałbym w ogóle. Przez to moja obrona mega słaba oprócz bramkarza. Jeśli chodzi o pomoc, no Wirtz 1 punkt. No jak wspomniałem, za to tylko się nie spodziewałem punktów. Bardziej brałem, że to jest Wirtz i Grimaldo niż za sam fix. Gitsen 2 punkty. Tutaj delikatny zawód, ale cały BVB ostatnio zawodzi. Luis Diaz grał 75 minut, grał od początku, więc dałem go na kapitana, więc jak możecie się spodziewać, oczekiwałem jakichś punktów. Okazało się, że nie dał nic. Okej. To akurat szkoda, to jestem najbardziej zawiedziony z tych wszystkich, że te punkty u Luisa Diaza się nie pojawiły. Mój transfer Martinelli tu się spłacił, bo dał jedną asystę. Mimo wszystko to jest 6 punktów, a nie 2. To się zastanowi, czemu Martinelli za Lookmana, nie za Rafinhę. Jeśli zobaczyłem, że Lookman jest na ławce, a wiedziałem, że Rafinha raczej nie będzie na ławce, to postanowiłem zamienić po prostu Lookmana. Mówię, a po pierwsze Lookman w ostatnim, przepraszam, w ostatnim meczu, o, miał słaby fix, tak teraz gra na ławce, to mówię, wolę Rafinhę zostawić i nawet z trudniejszym fixem wolę grać Rafinhą, który zacznie prawdopodobnie od pierwszej minuty, niż Lookmanem, który siedzi na ławce i nie wiem, czy w ogóle wejdzie. Jak widać się opłaciło, sam Martinelli dał, więc fajna różnica. No i podchodząc do Rafinhi, który dał aż 16 punktów. No to jakbym, powiem sobie szczerze, jak ja bym sprzedał tu Rafinhę i zapomniał pozmieniać, No to by była mega tragedia. Tak naprawdę Rafinha mocno mnie ratuje. Jedyny mój MVP, jedyna moja ponad... No inaczej, jedyna moja dwucyfrówka, jeżeli chodzi o pojedynczego zawodnika. No więc Rafinha mnie ratuje mega, mega dużo. I co prawda nadal jestem zły na siebie i tak dalej, ale przynajmniej mam takiego zawodnika jak Rafinha. Jeśli chodzi o atak, Gyökeres, który powinien grać 5 punktów, przed 35 minut jest gol. Jak widać, Sporting może zawodzi, ale Gyökeres nie za bardzo. Haaland jest gol. Trochę się pomęczył, ale gol jest. Mbappé, nie oglądałem meczu, więc nie wiem, ale przy wyniku 5-1 Mbappé wydaje mi się, że powinien nawet mieć więcej niż jeden gol. Czy jestem zadowolony, czy nie? Nie wiem, bo chciałem go dać na C i nie wiem, czy jak on by zdobył na przykład 15-20 punktów bez, to nie wiem, czy jeszcze bardziej bym się nie zdenerwował i nie wiem, nie dał. Nadal jestem zły na tą kolejkę, ale wtedy chyba jeszcze bardziej bym był zły, więc takie słodko-gorzkie, to jest chyba taki idealny balans, czyli okej, on coś dał, ale nie dał na tyle dużo, żebym czuł jakąś tam mega frustrację. Chociaż takie poczucie winy, frustrację ciągle czułem przez ten pierwszy, drugi dzień, to teraz mi trochę doskwiera, dopóki tego nie odrobię tak naprawdę. No i to jest takie szybkie podsumowanko. Naszą ligę sobie podsumujemy na sam koniec filmu. Teraz zróbmy sobie przygotowanie, bo przygotowanie będzie też szybkie, dlatego że nie powiem wam nic o przygotowaniu, bo to jest ostatnia kolejka, wszystkie drużyny grają w ten sam dzień i o tej samej godzinie. Są plusy i minusy tego. Oczywiście jak ktoś chce zobaczyć więcej spotkań, to jest minus. Jak ktoś chce zobaczyć ogromną multiligę z Ligi Mistrzów, super. Jeżeli chodzi o ustawienie fantasy, też jest to super, bo widzimy składy. Dlatego wam nic dzisiaj nie powiem, jakie zrobię transfery. Bo połowa tych ekip ma już rozwiązaną sytuację, jak Liverpool. Moim zdaniem Luis Diaz nie powinien zagrać. A jeżeli tak się stanie, no to wiadomo, że go sprzedam. Są takie drużyny jak Leverkusen, które są pewne awansu, ale nie są pewne top 8. Są zaś takie drużyny chyba jak Real Madrid, jak dobrze pamiętam, które są pewne awansu. Nie dostaną się do top 8 i nie spadną, żeby poniżej 24 miejsca, więc czy Mbappé musi grać? No nie musi, więc pojawia się tyle znaków zapytania, kto może zagrać, kto nie może zagrać, że kompletnie to musiałbym rozkminiać i tak dalej. Ja mówię, po co marnować wasz czas na słuchanie rzeczy, które tak naprawdę się mogą w ogóle nie sprawdzić. Tym bardziej, że to fantasy jest na tyle dobre, że robię sobie o 20, nawet o 20:30 dla pewności, żeby wszystkie składy już były, czy 20:15, to nie ma dużego znaczenia. Zobaczę sobie, kto gra, kto nie gra i jakie zrobię transfery. Wiadomo, że transfery przychodzące, że tak powiem, będę patrzył na drużyny, które mnie najbardziej interesują.
Patrząc sobie dzisiaj na mecze, wiadomo, że chciałbym zagrać takimi drużynami jak Bayer Leverkusen, który ma Spartaka, Bayern Monachium, który ma Bratysławę. Patrząc dalej, Milan ma Dynamo Zagrzeb. Patrzę dalej. Lipsk ma Sturm Graz. Tylko że pytanie, na ile takie drużynom zależy? Czy Lipskowi zależy na wygraniu? No oczywiście, no nie, no nie ma w ogóle o nic szans, więc walka to jest walka o nic. Bayern Monachium, czy zależy mu na wygranej? Przegra i tak nie spadnie z top 24. A jak wygra? Zaraz sobie sprawdzę. To mówię, bo mi się kliknął inny mecz. A jak Bayern Monachium wygra, czy ma szansę na top 8? Ma, ale musiałby liczyć na porażki paru innych zespołów, więc to takie pytanie, jakim zależy, jakim idzie w lidze. Dlatego dzisiaj kompletnie nie planuję żadnego transferu. Czego powinniśmy być pewni? Pewni tego, że Haaland zagra, bo City musi, PSG musi. Może sprawdzę sobie tabelę, będzie łatwiej niż po prostu z pamięci. No, Stuttgart musi, Sporting musi, więc Gyökeres też powinien zagrać. No PSG, jak wspomniałem. Benfica, Klub Brugge musi, PSV musi, no i tyle. Są drużyny, które muszą. Jeszcze z tych takich, które mają szansę na awans, czyli City musi, Dynamo Zagrzeb musi, Szachtar Donieck musi, jakieś tam szanse ma. No i tak naprawdę to wszystko, bo tylko trzy drużyny mogą wskoczyć i trzy drużyny mogą wypaść, czyli City, Dynamo Zagrzeb i Szachtar mają jakiekolwiek matematyczne szanse na awans, reszta zespołów poniżej już tych szans nie ma i nie dadzą rady wskoczyć. Dlatego na przykład jak taki Spartak będzie grał z Bayern Leverkusen, to tak, Spartak czy musi wygrać? Wygra, nic mu to kompletnie nie da. Leverkusen jak przegra, to i tak będzie grał dalej, tylko pytanie, czy ominie jedną rundę, czy nie. I to będzie pytanie tak, i na ile zależy Bayern, no, przepraszam, Leverkusen, a na ile zależy Spartakowi. Tu i tu mogą sobie zrobić odpoczynek, więc to takie mocne gdybanie. To wydaje mi się pewniej. I teraz tak, jaki jest mój plan? Oczywiście, tak jak mówię, będę chciał zrobić transfery przychodzące do dobrych fixów. Czyli jeżeli zobaczę, że jakaś drużyna nawet, załóżmy, gra o pietruszkę, czy gra o coś dodatkowego, a wystawia mocny skład, no to wiadomo, że z tej drużyny będę chciał, jak ma dobry fix, wystawić. Jeżeli zaś okaże się, że wiadomo, no nie zagrałem, no to wiadomo, nie kupię, kupię na przykład za nazwisko. Załóżmy. Są takie mecze, gdzie mogę kupić za nazwisko. Na przykład jak Gyökeres. Czy wiem, że Sporting wygra z Bolonią? Nie. Ale wiem, że Gyökeres ma spore szanse na trafienie. Tak to widzę. To z drugiej strony, wydaje mi się, że na C pójdzie Haaland. Po pierwsze, Haaland gra praktycznie wszystko. Po drugie, Haaland Powinien zagrać ze względu na to, że City musi po prostu. A jeżeli City musi grać, Haaland gra u siebie, powinien być dobrym pikiem na C. Tak mówię, mam taką przewagę, że mogę sobie zobaczyć, czy Mbappé zagra, czy kto inny, ale z drugiej strony, jeżeli jakaś drużyna już ma pewny awans, bądź nie, znaczy pewny, że tak powiem, szans, pewny brak szans na awans, to nawet jak wystawiam swoich najlepszych zawodników, to jest szansa, że na przykład 45 minut. A Haaland po pierwsze, czyli samo City, musi wygrać i patrząc na ostatnią formę City, musi grać do końca, więc tutaj Haaland powinien być pewniakiem, więc Haalanda dam na C. Kogo wymienię? Tego kompletnie nie wiem, kompletnie wam nie powiem. Jedynie wiadomo, co mogę dodać, to jeżeli na przykład taki Rafinha będzie na ławce, a Luis Diaz nawet w kadrze meczowej, no to wiadomo, że będę wolał sprzedać Luisa Diaza niż Rafinhę, no bo ten Rafinha może wejdzie, jakiś punkt da, a Luis Diaz szans nie ma. Więc tak wygląda przygotowanie do matchday 8. A przechodząc sobie jeszcze do naszej ligi, tu się patrząc, top 3 u nas jest bez zmian. Łukasz na pierwszym miejscu, z Salahem na C, gratulacje, Rafinha, gratulacje Polak Rodak, Majecki 7 punktów, Lewandowski kolejny Polak Rodak 11 punktów. No więc fajne, że pierwsze miejsce, że takie punkty aż z dwoma Polakami, fajnie to wygląda. Piterek 3 MVP, super, znowu Salah na C. Czubek, o, Czubek 4 MVP. Luis tutaj boli, -1, szkoda Luisa, ale 4 MVP. Bardzo ładnie to wygląda. Widzę obrona tutaj. Jak mi ta obrona, to było 100 punktów chyba na luzie. Ta obrona zepsuła, no bo tutaj 12, 12, 11, 16, 22. Super atak i pomoc oprócz tych dwóch, ale ogólnie ładnie to wygląda. Szkoda tylko tej obrony. Tutaj Jakub miejsce czwarte wskoczył, widzę. Darko miejsce piąte. Salah na C. No tutaj Rafinha na C. Pierwszy inny C to był. Byk, Rafinha na C. No, ja zostałem na miejscu dziewiątym. Podpowiem, jeżeli ktoś chce, żebym przystał przy kogoś w składzie, jak przy Czubku, który chwilę sobie dłużej popatrzyliśmy. Nawet więcej mogę powiedzieć. Akurat dzisiaj taki szybszy odcinek. No to im więcej się udzielacie na YouTubie, jakieś komentarze z pozdrowieniami choćby, co to za team, no to wtedy ja to widzę i tak jak Fantasy Premier League, tak Fantasy Champions League. Będę przy takich składach się zatrzymał dłużej, powiemy sobie, spojrzymy sobie na skład, pochwalimy, zastanowimy się nad pomysłem. Tak to wygląda. Im wy bardziej jesteście aktywni, tym ja jestem bardziej aktywny dla waszych drużyn, że tak powiem. Ja dziewiąte miejsce. Czy powinienem mieć wyższe?
No jakbym zrobił zmiany, widzę już powinienem być na miejscu 8. No, do pierwszego miejsca do Łukasza brakuje mi ponad 100 punktów, więc... A brakowałoby mi i tak ponad 100 punktów, więc to nie ma znaczenia. Natomiast mam nadzieję, że odrobię przynajmniej tą stratę z tym, że zapomniałem. No i dodatkowy plus. Nie zapomnę teraz pozmieniać, bo się po prostu nie da. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w playoffach. Za dziś wielkie dzięki i do zobaczenia do następnego.